Się tuba na ekranie, tylko ja i ja i ja, tylko ja.
Bujski, dawaj na poksy. Synek, dajesz.
Znowu piszą o mnie wszędzie, a ja jadę swoim byciem i na długi czytam Messi to rak, ej, ej.
R. Ktoś mi skomentował ramiona.
Spływa do mnie hej, hej, flashi kąpię się.
Bujski, idę do ciebie na poksy.
Moje życie jest jak sen, hej, do środka skarbie weź.
Byłem wtedy na wakacjach.
Perły swoje mam, nagi krycę każdy znam, własne mnie oślepia blask, kocham swego ciała kształt, mówią. Messi to rak, jak można żyć tak, tak, leżeć i pachnie całe dni. Otwieram szampana, kocham się do rana, za kolejny sukces trzeba pić. Moje uda, moja broń, znów przesuwam o nich dłoń.
O, to jest moja gra.
Oczy na mnie skoczysz kurtyna, Messi czas się dopiero zaczyna.
Patrz.
Mówią na mnie rak, a ja jestem sobą.
Prezentowałem tu i na końcu Zagłada brązowa jeden.
Mówią na mnie rak, albo za mną stoją, mówią na mnie rak.
Patrz.
Idę swoją drogą, mówią na mnie rak.
Patrz. No. No grałem właśnie, właśnie to nagrywałem.
Afekt sam nabija się, afekt sam nabija się, afekt sam nabija się, afekt sam nabija się.
No i jeszcze Deadwood.
Fęk. Znowu jestem na języka, zaraz będzie złota pyta, czy, czy to, to złoty, złoty. Ej, złote szpile, złota karta, złoty klip, złoty kajdan, a na mojej dłoni wielki diament jest, ej.
Ja ci zaraz pokażę najlepszą grę na telefonie.
Robię to, co chcę, ej, nie powstrzymasz mi, ej, leci ci za dnie, ej, szypię szapan seks, ej, wije się na róże, znowu wywołam burzę, co poradzić mam, skoro ciągle mało wam mówią. Masti to rak, jak można żyć, tak, tak, leżę ci i pachnie całe dni.
No już nie też to. Tak
Otwieram szampana, kocham się do rana, za kolejny sukces trzeba pić.
Tak.
Moje uda, moja broń, znów przesuwam po nich dłoń. Oczy na mnie skoczysz kurtyna, Masti czas się dopiero zaczyna. Mówią na mnie rak, a ja jestem sobą, mówią na mnie rak.
Patrz.
Idę za mną stoją, mówią na mnie rak. Idę swoją drogą, mówią na mnie rak.
Patrz. Patrz.
Afekt sam nabija się.
Tak.